Dzień dobry, tu SpyroGT, zapraszam do kolejnego endurance'owego, jak już w poprzednich odcinkach wspominałem, do Special Stage Route 11. Będziemy sobie jeździć z Soarerem, którym właśnie widzieliście. Przejdziemy sobie oczywiście dalej, dalej do tego medalu. Oczywiście, że tak. No Racing Special Models, tak jak piszę na dole. Czyli będą tylko takie stuningowane auta, gdzieś tam na pograniczu bardziej zwrotności jak, prawda, prędkości. Chociaż tu patrzę tak na te moce. No jest najsilniejszy, no ale masa jest prawie że największa. No to tak samo, trochę no, jak Skyline, tylko że ja mam napęd na tył, on ma na 4 koła. Tutaj widzę, że chyba będzie wygrana, ale no wszystko się okaże. Wszyściutko się okaże. W razie czego damy sobie damper na 6 na przód. Stabilizator damy sobie przód na 3, no niech będzie na 3. Skrzynię można byłoby troszkę wyciągnąć, że tak powiem. Bo to jest troszkę za mało, że tak powiem, jak na te 800 koni. To jest zdecydowanie za mało i tak to jest taka nie za bardzo, nie bez kwalifikacji, bo to szkoda czasu. Jedziemy dalej, już tam nie tracimy czasu, jedziemy, jedziemy. To będzie 30 kółek, czyli kolejny endurance, kolejny cały medal, który będzie wyemitowany w całości, że tak powiem. No i pytanie, jak to się potoczy, czy mi nic się nie zatnie, nie przytnie. Uła. Za mocno wyciągnięte, no to będzie problem. No i Iwo trójka mnie zblokował, że tak powiem, elegancko. Aha. Dobra, o patrz tutaj, kurde. O, no niedobrze, niedobrze. Skrzynia jest tak wyciągnięta, że no niestety nie da się chyba inaczej. No to będzie problem chyba. Coś mi się wydaje, no niestety. Jednak moc to nie wszystko. Oj, coś mi się wydaje, że to będzie naprawdę ciężki orzech do zgryzienia. Oj, ciężki. Oj, ciężki będzie orzech do zgryzienia tutaj, coś czuję. No nie wiem, nie wiem, co to sądzić. Na razie jesteśmy na pierwszym okrążeniu, to jest dopiero początek wyścigu, także ja to jeszcze o wszystkim nie przesądzał. Wolę to zwolnić. Mieć gwarancję, że... No nie, nie, już nie mam gwarancji, już nie mam gwarancji, już nie mam gwarancji. A, teraz zanim on ruszy...
Czyli po prostu skrzynia jest tak wyciągnięta, że się nie da jeździć. No to trzeba ją skrócić, że tak powiem. No to trudno, to będzie najwyżej przy 80 na godzinę wrzucał dwójkę, przy <laughs> 800 koniach. To jest arcy nienormalne, ale dobra. To jest naprawdę chore. Widocznie no... Te niby 800 koni, nie mówię niby, bo widocznie, tak jak widzieliście, no nie pasuje mu to kompletnie, no i trzeba to skrócić niestety do 43, mi się wydaje, myślę, że to jest chyba najbardziej rozsądne wyjście z sytuacji, bo nie sądzę, żeby... Nie patrzę już nawet na listę startową, bo czasu mi braknie. Teraz jest Civic w stawce, no ale co z tego? No to, ale to jest ten sam problem, kurczę. No to będzie ciężko, coś czuję. Będzie ciężko. Troszkę jestem tam przyciśnięty, widzę. No też chyba trójka jest, widzę. No nie skręca mi. Nie chce mi skręcać. No nie, muszę po prostu wall ride robić, bo widocznie... No... Jest jakiś problem. Naprawdę wagi poważnej. RX-7 i R32 chyba tam widzę. To przedtem był R33. No nie wiem. Ciężko to widzę. Ciężko. Tak jest, R32. Chyba GTR. A, no i to jest to. Tutaj to ta SK dla Soarera to jest po prostu jedna wielka gehenna, bo on nie potrafi jej po prostu dobrze złapać, no. I jeżeli tak będzie to wyglądać, to chyba spasuje z tego medala po prostu i nie wiem, muszę się dorobić jakimś autkiem, którym jest bardziej zwrotny niż szybki, bo tu widocznie no obroty aż emanują po prostu, aż kipi w nim, w tym aucie po prostu. Aż w nim kipi po prostu. No nie da się tym autem jeździć kompletnie. Jest ociężały, cała moc jest stłumiona na masie po prostu i o, widzimy właśnie jak idzie po obrotach. Fatalnie po prostu, fatalnie wchodzi w zakręty, fatalnie. To nie jest auto do ścigania się, na to wychodzi. To nie jest auto do ścigania się.
Co z tego, że ma 800 koni, jak on tego nie umie wykorzystać? I to jest jego jedyny atut. Wyciąganie kosmicznej prędkości. No i koła się blokują i nic nie mogę zrobić. I to jest wszystko, co Soarer potrafi. Zresztą chyba mam nawet taki mały patent, żeby po prostu robić tak, żeby no i te auto do końca nie ulepszać, ale żeby te aerodynamiczne części, czy opony, czy właśnie jakieś takie, no po prostu części takie przydatne do Racing Modification, to jednak się chyba bardzo przydadzą po prostu. Tak do 600 koni postanawiam ulepszyć na przykład takie potężne moce jak Soarer, który ma 789, czy Skyline, który ma ponad 900, czy 3000 GT, który też ma ponad 900, starszy Skyline R32, którego tutaj widzicie, normalnie też potrafi mieć ponad 900. No tych aut trochę jest, więc postanowię to chyba ograniczyć i jakoś, że tak powiem, tej ich umiejętność wypośrodkować, żeby one nie emanowały za dużą prędkością. Tu sobie zwolnię ładnie. Tam chrzanie ich prędkość, tam maksymalną na tym łuku. No niestety trzeba tu dużo wallride'ów teraz zrobić, bo po prostu no nie, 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 absolutnie. Absolutnie. Jak widzimy, no auto się spisuje tragicznie, po prostu tragicznie. A ma najlepsze opony, najdroższe. No niestety. Czyli to jest auto po prostu nie do ścigania się, no niestety. Zresztą nawet jak ja kiedyś pamiętam, testowałem go jeszcze jak ja miałem na konsoli Gran Turismo 1, no to powiem szczerze, że plasował się tak w końcówce pierwszej setki, że tak powiem. No tak 90, 80 na 164 auta chyba jakoś tak. Także no, jak na taką moc i takie, że tak powiem, no jego umiejętności to jest naprawdę słabo, bardzo słabo. A na przykład na takich torach jak High Speed Ring, czy powiedzmy, no nie wiem, Test Course, powiedzmy, no to jest w granicach top 20, nie? Tam 18, 16, 14. O matko, ale obroty idą. Tragedia, po prostu tragedia. Nie jest dobrze. No nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Nie jest dobrze. No niby Skyline'a już doganiam, no ale co z tego, jak ja się morduję, tak naprawdę się męczę tym autem. I to nie jest praktycznie żadna przyjemność, no będzie to trwać pewnie z godzinę czasu, jak nie więcej. Ten cały wyścig. Ojejku, jeszcze klatki mi spadają, także przygód z Frapsem ciąg dalszy. Czyli mam, że tak powiem, potrójne chyba utrudnienie. Coś jakoś nie wiem, jakoś, no też patrz. Koła mi się blokują i nic nie mogę zrobić. Nic nie mogę zrobić. Tym autem się po prostu nie da jeździć, no to on ma swój świat po prostu. Świat prędkości i koniec, no niestety. Gaz do dechy i jechane. Tylko to potrafi. A na zakrętach odpada w diametralny sposób. Nawet nie, żeby z Civiciem by przegrał. Na którymś torze. Oj, nawet nie wiem. Wall right. Aha, hamujemy, hamujemy, hamujemy. Hamujemy powolutku, dobra. No, chyba RX-7 coś naprawdę się wzięło, że tak powiem, nieźle do roboty, bo uciekła mi znacznie. Mam nadzieję, że go dorwę, mam taką nadzieję. Jesteśmy na czwartym kółku i chyba, no niby się zbliżam, no niby się zbliżam. Zobaczymy, co to będzie. Na półmetku, że tak powiem, bo ja mam zamiar to zjechać i po prostu jakoś, nie wiem, bardziej rozsądnie jeździć, nie wiem, jakoś może nie tak zabójczo już szybko, ale te obroty tak skaczą. No nie jest źle. Ale mogło być lepiej. No i tu patrz, będzie chyba błąd. No niestety, będzie błąd. No trudno, niestety. To jest urok Soarera. I nic nie zrobię. Nic nie zrobię. Po prostu nic nie zrobię. Po prostu, no niestety, ale ja nie mam tutaj... Mam praktycznie szansę takie, no... No jest szansa na pierwsze miejsce, nie powiem, bo... Widać, że dochodziłem go, ale jak ma Soarer tak po prostu takie numery odwalić, że mi hamuje, mi blokuje koła momentalnie. To pytanie powstaje, czy ja w ogóle dogonię RX-7, skoro RX-7 waży niecałe 2000 i ma 500 koni ponad, a ja mam po niecałe 800, a ważę, kurde, niecałe 3000 LB, to jest jakieś 1300-1400 kilo, także no... Dużo, bardzo dużo.
1,53. No, jak na takie auto, to jest słabo. Spróbuję jeszcze tutaj coś działać. Powolutku, powolutku, dobra. Bo to było normalnie, że tak powiem. Chociaż no, pół normalnie, bo jechałem pół wallride'em, pół normalnie. No to tak, o, patrzcie, co się dzieje. Jak mi po obrotach idzie. Tragedia po prostu, tragedia. Pierdzielę, zwalniam. Ja tu nie będę tutaj jakichś ogromnych kosmicznych prędkości rozwijał. Postaram się jakoś też normalnie, no prawie normalnie, choć to było dosyć wolno, jak na ten fragment. Kolejna nawrotka. Taka, że tak powiem. Oj, no widzicie. Nawet wallride'y mu nie wychodzą. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Po prostu widać, jak wchodzi w zakręty, po prostu wchodzi tragicznie, tragicznie. Ślizga się po prostu, jakby był na lodzie, a nie na asfalcie. Po prostu każdy zakręt, no można powiedzieć, że bokiem biorę, no bo inaczej nie mogę, no. No inaczej nie mogę, bo to opieram się o bandę i wallride, tak? To jest cała filozofia. Zobaczcie, ile straciłem na tych takich poślizgach. 2 sekundy. To już jest dużo. No na razie drugie, jesteśmy na szóstym kółku. Początek wyglądał dosyć chaotycznie. Przyznam szczerze, bo po prostu mając taką moc, taką wagę, taki napęd, no to No to nie jest dobre rozwiązanie niestety. Bo po prostu auto no właśnie, widać jak się spisuje. Beznadziejnie po prostu. No nie da się tym jechać po prostu. I nie radzę. Myślałem, że będzie coś z tego będzie, ale jednak nie. Odradzam. Odradzam po prostu, jeżeli ktoś jest niedoświadczony, odradzam prowadzenie tego auta. Strasznie ciężko się nim jeździ, strasznie ciężko. Po prostu tragicznie, fatalnie wchodzi w zakręty. Właśnie o, widać, co chwila boki idą, co chwila po obrotach. I to 8000, 7000. Jest bardzo źle, zaraz mnie Skyline dorwie.